Pani Marszałek, Panie i Panowie Posłowie, zgodnie z tradycją premier w trakcie składania wotum nieufności wobec pani, pana ministra swojego rządu zobowiązany jest, a ja to robię z przekonaniem, do obrony swojego ministra czy swojej pani minister. Dzisiaj to zadanie jest wyjątkowo proste ze względu na absurdalność i intelektualną miałkość wniosku o wotum nieufności. Najlepszą ilustracją poziomu tego wniosku był fakt, i bardzo współczuję pani poseł, która sprawozdawała ten wniosek, że ławy tych, którzy ten wniosek sformułowali, były puste. Ich przedstawicielka, zresztą akurat w tym wypadku kobieta, zgłasza wotum nieufności wobec ministra rządu, a w ławach głównej partii opozycyjnej jest kompletnie pusto. Wydaje się, że bardzo bardziej wyrazistego symbolu tego, o co chodzi w tym wniosku o wotum nieufności, nie znaleźlibyśmy, bo w tym wniosku, ja zresztą uprzedzałem panią minister Kotulę wtedy, kiedy proponowałem jej objęcie tego urzędu i kiedy się zgadzała, powiedziałem, proszę mieć świadomość, że będzie pani bardzo szybko ofiarą ataku właśnie tych, którzy dzisiaj nawet nie potrafili uszanować kobiety, która w ich imieniu przedstawiała wniosek o wotum nieufności. A pani minister Kotula spytała, ale dlaczego pan uważa, panie premierze, że będę tak szybko obiektem ataku? A ja powiedziałem, bo znam to środowisko. Znam od lat tych, którzy dzisiaj złożyli wniosek o wotum nieufności wobec pani i zawsze jak na was patrzę, to przypomina mi się jedna z książek z cyklu Milenium Larssona, nie wiem, czy pamiętacie, Mężczyźni, którzy nienawidzą kobiet. Jakbyście przeczytali, ale część sali zna na pewno tę lekturę, to byście dobrze wiedzieli, jak bardzo dobrze ta książka oddaje mentalność tych, którzy dzisiaj podnieśli rękę na panią minister Kotulę. Bo tak naprawdę jedynym powodem, dla którego ten wniosek o wotum nieufności się pojawił, jest wasz stosunek do kobiet, do równości kobiet i mężczyzn, do bezpieczeństwa kobiet, do równości silnych i słabych, do tej filozofii, która ma swoje korzenie chrześcijańskie, liberalno-demokratyczne i która dzisiaj nie tylko w Polsce jest kwestionowana dokładnie przez takich ludzi i takie siły polityczne jak PiS czy Konfederacja. Dlatego na tym poprzestanę. Wiecie Państwo, no mógłbym jeszcze Trochę czasu poświęcić na analizę niektórych argumentów z wniosku o wotum nieufności. Naprawdę właściwie to było aż zniewalające, muszę powiedzieć. Poziom argumentacji taki na przykład, że Fundusz Solidarności, nie wiem dlaczego Fundusz Solidarności znalazł się akurat jako część uzasadnienia wniosku o wotum nieufności, ale słowa, jakie padły, kapitalnie oddają właśnie mentalność tych, którzy ten wniosek sformułowali. Bo dowiedzieliśmy się od wnioskodawcy, że Fundusz Sprawiedliwości i PiS w tym funduszu dobrze działali, bo nie wszystko ukradli. Dokładnie z tej mównicy padły takie argumenty, że pieniądze, przypominam, pieniądze publiczne, to nie były pieniądze PiSu, to nie były pieniądze pana ministra Ziobro, to nie były pieniądze pana prezesa Kaczyńskiego, to były publiczne pieniądze. I część z nich stała się przedmiotem manipulacji, nadużyć i zwykłej kradzieży, o czym zeznają chętnie ci, którzy w tym procederze częściowo uczestniczyli, wasi ludzie. To jest wiedza publiczna już, to nie jest wiedza tajemna. I to, że dzisiaj z tej mównicy padły słowa o tym, że wszystko było okej, bo przecież część tych środków trafiła do miejsc, do których powinna trafić, idealnie oddaje mentalność i właściwie istotę motywacji tych, którzy składali ten, inne wnioski o wotum nieufności, bo w tym też zawiera się ogrom pogardy do ludzi słabszych, do ofiar, tak jak w przypadku konkretnie tego wniosku wobec, wobec kobiet. Pani minister Kotula w czasie swojego urzędowania prezentuje, prezentowała i prezentuje bardzo duży poziom odpowiedzialności politycznej. Ma twarde poglądy, ale działa w sposób bardzo odpowiedzialny, jest wzorem umiarkowania w polityce. I dlatego mam nadzieję, że pani minister y, dalej będzie pełniła swoją misję. Jestem pewny wyniku głosowania, jestem pewny y, tego, czego ja bym y, pragnął dzisiaj, żeby pani kontynuowała swoją misję i mam nadzieję, że mimo tych ataków, i to z różnych stron, wiem o tym, znam źródła tych, tej niechęci do pani, sam często jestem, jestem obiektem podobnych ataków, z podobnych mediów, z podobnych ust, więc dzisiaj chciałbym wyrazić pełną solidarność i nadzieję, że jeszcze długo będziemy ze sobą współpracowali. Pozwólcie państwo, że wykorzystam jednak ten moment dla sprawy o niebo poważniejszej niż wasze wotum nieufności.
Bo dzisiaj w tej sali też y, usłyszeliśmy y, to przed, w okolicach południa głosy w debacie na temat y, wojny w Ukrainie, wysłania wojsk lub nie wysłania wojsk w, w charakterze jakiejś misji. I nie po raz pierwszy kwestia wojny i pokoju, tego narastającego zagrożenia, geopolitycznego zagrożenia, stała się pretekstem do takiej politycznej, krajowej nawalanki. Powiedziałem już wszystko, co na temat tego niemądrego wniosku miałem do powiedzenia, powiedziałem. Ale teraz mówię do tych, którzy chcą usłyszeć kilka poważnych uwag na temat naprawdę poważnej sytuacji. I ponieważ dzisiaj pozwoliliście sobie po raz kolejny użyć argumentów, które są naprawdę groźne, argumentów, które dotyczą samej istoty konfliktu, który być może wywraca do góry nogami cały porządek geopolityczny świata, który gwarantował nam względny spokój i bezpieczeństwo od kilkudziesięciu lat. Jestem z tego pokolenia, tak jak część z Państwa, które urodziło się i ma nadzieję umrzeć w czasie pokoju. Ale też mam świadomość, że nasze dzieci i nasze wnuki będą żyły prawdopodobnie w świecie o wiele mniej stabilnym. Nie ma dzisiaj ważniejszego zadania niż budowanie y, wspólnej polityki w odniesieniu do polskiej racji stanu. Nie mam żadnych złudzeń co do intencji różnych sił i różnych polityków u nas w kraju, a także emocji, temperamentów. I zdaję sobie sprawę, że nawoływanie do takiego pokoju cywilnego, pokoju politycznego <clears throat> dzisiaj w Polsce graniczyłoby z naiwnością. Słyszałem dzisiaj też te słowa pod moim adresem kula w łeb. Nie wiem, jak się z tym czujecie. Nie wiem, jak się czujecie z tym, że wasza posłanka publikuje zdjęcia z napisem śmierć bandzie Tuska i jak słyszę po odgłosach, nadal się z tym dobrze czujecie. Dobrze się z tym czujecie. A ja chcę wam powiedzieć, a ja chcę wam powiedzieć, że tego typu zachowania, że zaostrzanie konfliktu, budzenie takiej agresji, niszczenie ludzi tu w Polsce, to jest naprawdę, obiektywnie rzecz biorąc, element wymarzonego scenariusza napisanego w Moskwie. Słowa, słowa, które niedawno padły, które są wprost cytatem z Ławrowa, Miedwiediewa, Pieskowa, że to Europa, a nie Rosja odpowiada za wojnę w Ukrainie, że to, nie wiem, Unia Europejska napadła na Ukrainę. Słowa, które usprawiedliwiają agresję Rosji i które padają tutaj, w Polsce, od ważnych polityków z prawej strony.
To jest coś, co, wiecie, gdybym był, gdybym miał taki temperament, charakter i metodę działania jak poseł Jarosław Kaczyński, to pewnie bym z tej mównicy powiedział, wszyscy jesteście ruskimi agentami. Ale nie, nie akceptuję tej metody i w dodatku wiem, że nie wszyscy. Chciałbym, chciałbym wam przemówić do rozumu. Naprawdę ogarnijcie się. Dzisiaj, jutro, za tydzień, w kilku miejscach na świecie, w Moskwie, Waszyngtonie, w miejscu, które zostanie wybrane do negocjacji, będą rozstrzygały się losy także Polski. Obiektywnie nie jesteśmy w złej sytuacji. Jesteśmy dobrze przygotowani, jeśli chodzi o nasze bezpieczeństwo. Mamy silną jak nigdy dotąd pozycję w Unii Europejskiej. Mamy tradycyjnie dobre relacje ze Stanami Zjednoczonymi, niezależnie od turbulencji i sytuacji takiej doraźnej, ale przecież nie zmienia to faktu, że Polska jest postrzegana i w Stanach, i w całej Europie jako najbliższy sojusznik Stanów Zjednoczonych. Możemy wykorzystać tę relatywnie dobrą sytuację w porównaniu do, no już nie mówię o krajach na wschód od nas, ale także do wielu innych państw na świecie, do tego, aby Polska wyszła bezpieczna z tego wielkiego, niebezpiecznego geopolitycznego zakrętu. To wymaga minimum porozumienia między nami wszystkimi. Nie zawiesimy wszystkich konfliktów. Nie, powiedziałem, nie będę naiwny, nie wierzę w to. Jest gorączka kampanijna, wiadomo o co chodzi, nie muszę, nie muszę tego, nie, nie muszę tego tutaj chyba podkreślać. Ale ustalmy, że jest kilka oczywistych spraw, wokół których możemy i musimy zbudować wspólne poczucie i odpowiedzialność za polską rację stanu. Mam nadzieję, mam nadzieję, że w poniedziałek o trzynastej trzydzieści będziemy wszyscy u prezydenta na posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa Narodowego. Nie ma prezesa Kaczyńskiego, ale bym się do niego zwrócił. Jarosławie, jakoś daj sobie spokój ze swoimi uprzedzeniami i lekceważeniem prezydenta, też powinieneś tam być. O trzynastej trzydzieści na posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa Narodowego przedstawię kilka kluczowych punktów, które będą mogły, jak sądzę, stać się podstawą do ogólnego, powszechnego porozumienia w Polsce na rzecz polskiej racji stanu w tej absolutnie historycznej chwili. Nie możemy narazić Polskę na żadne ryzyko. Musimy wykorzystać każdą najmniejszą szansę, aby Polska wyszła bezpieczniejsza z tego zakrętu, a nie bardziej zagrożona. To zależy od nas wszystkich tutaj, od wygaszenia niepotrzebnych emocji, od zrozumienia istoty polskiej racji stanu Wierzę, wciąż w to wierzę, że tym razem Polacy będą mądrzy przed szkodą, a ich, przede wszystkim ich reprezentanci, siły polityczne. Gorąco was do takiego myślenia namawiam. Jest jeszcze naprawdę szansa, żebyśmy razem przeprowadzili Polskę przez ten bardzo niebezpieczny czas. Dziękuję.